Cześć, z tej strony Łukasz. Witaj na kanale Spoko Puzzle, na którym udowadniam, że układanie puzli jest całkiem spoko i wcale nie musi być nudne. Dzisiaj mam dla Was e, trochę szalony eksperyment. Będzie to sprawdzenie, jak układa się niecodzienny tysiąc puzli. Mianowicie mam, a nawet tysiąc osiemdziesiąt puzli. Mam dziewięć układanek takich po sto dwadzieścia elementów. Jest to Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. Więc tak naprawdę będzie dziewięć śnieżek i sześćdziesiąt trzy krasnoludki. Ja sobie je będę pomału rozpakowywał, dlatego mam dzisiaj ze sobą specjalne narzędzie zbrodni. Zaczynam od pierwszego pudełeczka. Jaki jest plan na dziś? Najpierw zrobię tak. Ułożę jedno opakowanie, zmierzę czas, ile mi zajęło i potem porównam. O, nie wiem, czy to się da tak łatwo. A, to nie jest takie proste, jak mi się wydawało. Okej. Jest pudełeczko. Zmierzę sobie, jak to wygląda czasowo, jeśli chodzi o ułożenie pojedynczej układanki. I potem zastanowię się, czy uda mi się ułożyć dziewięć pudełek w czasie dziewięciokrotnie dłuższym, czy będzie to czas krótszy, czy może jednak dłuższy. Oczywiście wszystkie pozostałe układanki wymieszam ze sobą do jednego pudełeczka, więc teoretycznie powinno być tak, że czas będzie dłuższy, no bo będzie to tysiąc puzli, a nie dziewięć razy po sto dwadzieścia. Natomiast jak to wyjdzie w praniu? No nie wiem, mam też, mam też dziewięć ramek, <laughs> więc teoretycznie powinno być troszkę łatwiej. Natomiast, no kurczę, ciężko mi powiedzieć. Jakie będą wnioski? Zaczekajcie na koniec filmu, na pewno pokuszę się o podsumowanie. Jeszcze dodam tylko, że wymiary obrazka to trzydzieści dwa na dwadzieścia trzy. Ja będę miał tutaj dziewięć układanek, więc będzie to trzy na trzy, czyli będzie to dziewięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt dziewięć. Taki obrazek powstanie po ułożeniu pudełków. Żeby nie przynudzać, ja teraz przyspieszę troszkę i widzimy się, jak już zdejmę wszystkie folijki.
No dobra, trochę to trwało, ale mam już wszystkie dziewięć pudełeczek rozpakowane. Jeśli chodzi o pokrywki, wystarczy mi jedna, no tutaj zadanie mam uproszczone. Będzie trzeba zaznajomić się z obrazkiem, chociaż układając je potem razy osiem, razy dziewięć w zasadzie, no bo jedne sobie ułożę wcześniej, potem jeszcze wszystkie razem jako razy dziewięć. Będę układał, żeby był pełen tysiąc plus osiemdziesiąt puzelków. Więc tak, pomału sobie mogę zacząć sprzątać. To usuwam ze stołu, podobnie jak tutaj te śmieci wszystkie. Trochę plastiku się niestety zebrało, no nic na to nie poradzę. Są firmy, które wrzucają puzzle do opakowań materiałowych, w sensie do samych woreczków, no bo jakby co do stopnia ekologiczności tektury, no to tutaj każdy chyba wie, że to jest dość ekologiczne pudełko. Jeśli chodzi o, o wnętrze, no to dużo firm się wycofuje już z plastiku, więc myślę, że idzie to w dobrym kierunku. No i startuję z pierwszą paczuszką. Resztę sobie na razie odłożyłem na bok. Tak jak powiedziałem na początku, będę chciał ułożyć jeden raz sto dwadzieścia puzli, Królewna Śnieżka, Siedmiu Krasnoludków. Potem zobaczymy, w jakim czasie uda mi się ułożyć wymieszane dziewięć opakowań, czyli tysiąc osiemdziesiąt elementów. Zacznę od tego pierwszego, włączam sobie stoperek. Chociaż nie lubię układać puzli na czas, no to na potrzeby eksperymentu, na potrzeby nauki jestem w stanie się poświęcić. Także uwaga, czas start. No dobra, to co najłatwiejsze już za mną, dziesięć minut, osiemnaście sekund i dwadzieścia jeden setnych sekundy. Co oznacza, że teoretycznie gdybym układał w takim samym tempie, wszystkie dziewięć układanek powinienem ułożyć w około półtorej godziny. Zakładam jednak, że będzie to nieco trudniejsze zadanie, więc czas się wydłuży z racji tego, że wszystkie puzzle zostaną zaraz pomieszane. Więc tak, to już sobie rozczepiam. Puzelki za chwilkę wrzucę do jednego albo dwóch pudełek, żeby je porządnie ze sobą wymieszać. Zobaczę, czy mi się w ogóle zmieszczą, czy nie będę potrzebował jakiegoś pudełka po jakichś większych puzzlach. Więc teraz następuje zwolnienie maszyny losującej, jakby to powiedział ktoś z Totolotka. No nie, no już widzę, że się nie zmieszczą, więc za chwilę zorganizuję sobie większe pudełeczko, wszystkie razem sobie pomieszam, wymieszam tak solidnie i będę mógł przystąpić do działania. Mam już pudełeczko od konkurencji, również polska firma, czyli czyli trefl. Ja układam Castorlandy, jakby ktoś dopytywał. Solidna polska firma, niezły stosunek ceny do jakości, więc polecam. Dobra, mam nadzieję, że to są wszystkie puzelki. Jeszcze tylko ta układanka, od której zaczynałem. Ona też już jest w częściach. No i okej, tysiąc osiemdziesiąt puzli. Za chwilkę sobie wszystkie wymieszam, żeby nie było wątpliwości, że nie wiem, puzzle są posklejane czy coś i, i zaraz je szybciutko poukładam. Zostawiam sobie obrazek. Podczas pierwszego układania zdążyłem się troszkę z nim zaznajomić. Jeśli chodzi o analizę tego, co tu mamy, no to tak, Śnieżkę się układa łatwo, ponieważ ma jednolitą suknię. Niebo plus dach chatki plus te kwiatuszki tutaj są charakterystyczne, natomiast krasnale, jak to krasnale, <laughs> gdzieś tam lubią się pomieszać między sobą, kotłują, więc cała ta część wydaje mi się najtrudniejsza. Natomiast pewnie przy ósmej czy dziewiątej układance jakoś mi się to wszystko już uda zapamiętać. Jeszcze jedna rzecz, nie wiem jaką przyjąć taktykę. Czy najpierw segregować jakoś sobie ramkę i wszystkie puzzle starać się układać tu jedna układanka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, czy może zacząć od jednej i potem na niej się wzorować i przykładając dany puzelek w miejsce tej gotowej, ułożonej układanki, układać ją na układankę numer dwa, trzy i tak dalej. Myślę, że to wyjdzie w praniu, jakiegoś takiego planu wielkiego nie mam, będzie to troszkę spontaniczne. Także mam już tu puzzle, no muszę je chyba, chociaż nie wiem, nie będę ich chyba wysypywał na razie. Postaram się wybrać ramkę, jak najwięcej puzli z ramką, a potem zobaczymy, co, co los pokaże. <laughs> Bo tak jak mówię, no jest to totalnie odjechany pomysł, nie mam żadnej taktyki, nie widziałem, żeby ktokolwiek wcześniej robił takie coś. Także bądźcie ze mną, stay tuned.
Minęła dokładnie godzina dwadzieścia osiem minut i dwadzieścia cztery sekundy. Jak widzicie, ramka jest już prawie w całości ułożona. To raczej nie należałoby nazywać ramką, tylko kratką może bardziej. Natomiast tak, no tutaj brakuje powiedzmy dwóch puzelków i chyba tutaj pod, pod tym pudełeczkiem, no nie, pod tym pudełeczkiem są wszystkie. Czyli dwóch puzli z ramki brakuje. Jak widać, całość prezentuje się dość osobliwie. Teraz zamierzam wypełnić środek, no, o co nie trudno się domyślić. Jak będę to robił? Najskuteczniej według mnie byłoby po prostu wyciągać wszystkie puzzle, układać jeden na drugim, jeżeli są takie same, i w ten sposób je posortować i układać układanka po układance. Natomiast no, to zabijałoby trochę ducha układacza, więc ja tego nie będę robił. Będę po prostu starał się namierzać dany sektor, czyli nie wiem, suknię Królewny Śnieżki albo słomiany daszek i w ten sposób dokładać puzelki do układanki. Wynikła jeszcze dodatkowa trudność, czego się do końca nie spodziewałem, ale w sumie mogłem się domyślać, że tak będzie. Mianowicie chodzi o to, że każda z układanek jest nieco inna i chodzi tu nie tylko o wykrojnik, to znaczy tak, trzeba by się tu zagłębić w proces produkcji puzli. Mianowicie wykrojnik jest stały, czyli ten wzorek, który odbija puzzle i wycina puzzle z tektury. Natomiast arkusz tektury może być podsyłany z lekkim przesunięciem, jakimś tam milimetrowym, w związku z czym puzzle z jednej układanki są minimalnie przesunięte względem puzli z drugiej układanki. Jakby się tu przyjrzeć, to ta ramka nie jest idealnie prosta. One ogólnie do siebie pasują, starają się tak robić, żeby, żeby jednak te puzzle mniej więcej były zbliżonych rozmiarów, ale widać, że, że gdzieniegdzie po prostu wystają. Także <clears throat> no, była to jakaś tam dodatkowa trudność. Liczyłem, że pójdzie troszkę szybciej. Niemniej <laughs> no, fajne wyzwanie, strasznie pokręcone, pokręcony challenge i, i no, duży eksperyment. Chociaż przyznam, że dawno tak fajnie się nie bawiłem przy układaniu puzli. Ramkę znam już na pamięć, każdy puzzle wiem, w które miejsce będzie pasował. Teraz czas zaznajomić się z resztą puzelków, czyli z tymi tutaj w pudełeczku. No i napotkałem na małe problemy. dwie godziny trzydzieści siedem minut układania. Wydawało się, że wszystko idzie fajnie, w dobrym kierunku, chociaż od początku widziałem, że może być problem z takimi miejscami jak na przykład tu, gdzie ten puzzle totalnie no, nie chce wejść, a wszystkie inne miejsca są już zajęte. To znaczy ułożyłem osiem innych puzli w tym kształcie, czy tam w tym miejscu, gdzie powinien być akurat ten. No i się okazuje, że coś jest nie tak. To znaczy te milimetrowe różnice w wykrojniku, o których wspominałem, one się okazały jednak na tyle poważne, że uniemożliwiają dalsze układanie. Co muszę zrobić w tym momencie? Ułożyć wzorcowe puzelki.
To znaczy wzorcową układankę, gdzie wszystko idealnie pasuje i tak chcę zrobić właśnie w tym przypadku. Więc wybrałem sobie po prostu kilka puzli, gdzie byłem pewien, że jeden do drugiego pasuje i w ten sposób dokładam kolejne, upewniając się, że każdy, nawet najmniejszy szczegół tej układanki będzie do siebie pasował, w związku z czym będę w stanie stopniowo redukować liczbę błędów. No i postaram się dzięki temu całość ułożyć, czyli jak się okazuje, problemem nie jest ułożenie dziewięciu takich samych układanek nawet równocześnie, co w sumie było całkiem i szło całkiem przyjemnie. Natomiast w tym momencie jestem poważnie zastopowany, no i muszę zacząć niemalże od nowa całość, z, zwracając uwagę na bardzo wiele szczegółów, no bo tak jak widać tutaj nie wszystko się ze sobą dobrze i idealnie łączy. Tak samo jak choćby na przykładzie tej układanki, gdzie widać okienko u góry pod tym słomianym dachem, że pod okienkiem te, ten parapet jakby no, nie zgrywa się ze sobą i to nie może tak być, więc muszę to niestety poprawić. W związku z czym zajmie mi to trochę więcej czasu niż przypuszczałem. No i tak jak wspominałem, tutaj powstaje wzorcowy, wzorcowy fragment układanki. Niemniej jest już bardzo późno. Ja uważam, że to jednak się nie uda, bo za dużo tutaj jest w tym momencie odkręcania tego wszystkiego, więc po prostu spakuję to wszystko z powrotem do pudełek i kiedyś do tego wrócę, przysiądę, gdy będę w stanie się nad tym więcej jakoś skupić. Teraz jest druga w nocy. Jestem zmęczony, mam trochę dość. Uważam, że dalsze układanie nie ma sensu, bo pochłonęłoby zbyt dużo czasu. Lepiej to po prostu zburzyć i ułożyć wszystko od nowa, z racji tego, że za dużo tutaj jest szczegółów do dopasowania. Myślę, że po prostu ramki sobie oddzielę do, do osobnego pudełeczka i przy kolejnym podejściu e, zacznę od ramek, ale z taką uwagą, żeby po prostu łączenia były idealne, bo teraz układałem tak trochę na, no tak na jako tako, że coś się łączyło ze sobą, ok. Natomiast jak się okazuje, nie tędy droga, ponieważ wychodzą takie kwiatki jak na przykład tutaj.
O, że tego puzelka nie da się wcisnąć. Myślałem, że będzie to możliwe. Niestety, podobnie tutaj puzzle nie wchodzą jeden w drugi. Ze względu na to właśnie, na, na te początkowe niedokładności. Dlatego po prostu na dziś wystarczy. Tym samym skończę też chyba odcinek, całość, jakby no, nowy wątek, nowy sposób układania z uwzględnieniem poprawek i, i tego, czego nie byłem w stanie przewidzieć wcześniej, a może i byłem w stanie, ale po prostu tego nie zrobiłem. Całość już nagram w kolejnym odcinku, jeżeli takowy powstanie. Na razie muszę chwilkę odpocząć, jak się wyśpię, będę myślał, co z tym dalej zrobić. Tymczasem chowam to do, do pudeł. Jeżeli odcinek Ci się podobał, jeżeli ten eksperyment Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, będzie mi miło, jak napiszesz też jakiś komentarz. No i oczywiście zachęcam do klikania w dzwoneczek, do subskrybowania kanału, bo będzie więcej filmików. Dzięki i do zobaczenia w, jak zwykle w środę. Cześć!